Uh, Bom, bom, tra la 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 la, bim bom.
Po sole są cztery finalistów sekcji uczciwość. Pierwszy jest pan Mateusz Kukulski.
twenty-six-year-old machine operator from Tarczyna.
Jest to operator maszyny Tarczynka, który
Wspaniale się bawiliśmy.
Paid into his
Do zobaczenia.
tak naprawdę otrzymywał czyjeś pieniądze wpłacane na konto bankowe, natomiast zwrócił on te pieniądze właściwej osobie. Następną osobą jest pan Piotr Kuć, czterdziestoletni nauczyciel niemieckiego z Warszawy.
forty-year-old uh, German teacher from Warsaw.
Znalazł pieniądze w
Inviting somebody who'd lost anything to come and talk to him.
bloku i zaprosił osobę, która cokolwiek, cokolwiek zgubiła i mogła coś zgubić, żeby tutaj zgłosić do niego i proszę po te pieniądze. Trzecią osobą jest pan Damian Święcicki,
twenty-year-old uh, student
dwudziestoletni student pracujący w barze Teatru w Poznaniu. Klient zostawił pięć tysięcy euro, które on zawiadomił policję i upewnił się, że ten człowiek te pieniądze.
My jesteśmy krasnoludki, hopsasa, hopsasa, pod grzybami nasze budki, hopsa, hopsasa.
Świetna historia. pięć tysięcy euro, czyli już przeszło dwadzieścia tysięcy złotych, potężna gotówka.
Jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak, oj tak,
Kategoria uczciwość. W kategorii bohaterstwo, panie redaktorze, pan zawiadomił pieniądze.
Ja znam nazwisko, choć też tam z polskiej wersji tego tytułu.
tak, a na głowach krasne czapki, kto nasz zna, to zna.
Analogowy, tak. Analogowy, tak, ale nie może być żadnej y, pomyłki w tej sprawie.
Wspaniale się bawiliśmy.
Y, to była kategoria, która wywołała sporo emocji wśród y, jurorów y, i sporo dyskusji, co to o, za słowo jest dzisiaj bohaterstwo i co ono dzisiaj oznacza.
Do zobaczenia.
Ale y, pierwsze miejsce dla Jakuba Jaskulskiego, człowieka, który pojawił się